Cześć, witajcie. No jak widać dzisiaj będzie seria gierkowa. Idziemy na rekord, gdzie będziemy próbować pobić rekord wygranej na kanale, który wynosi w tej chwili 1800 zł. I teraz zobaczcie, pokażę Wam fajną rzecz. Tu jest moje konto widoczne. No dzisiaj były zakłady specjalne, gdzie miałem tutaj wyjątkowe szczęście i jak widzicie udało mi się wygrać 753 zł aż, co jest efektem tego, że trafiłem dwie trójki. Tutaj widać w zakładzie szóstym i siódmym miałem właśnie 2, 10 i 20 w obydwu tych zakładach. To jest trójka, trójka tam 376 zł 50 groszy, więc robi to wygraną tak wysoką, aż 753 zł. Także mam ostatnio dużo szczęścia. Tam niżej też widzicie w mini lotto jeszcze pod koniec września, gdzie zakłady były po 1,5 złotego. Również miałem dwie trójki w naszej akcji grupowej. 85 067 graczy lotto. O to chodzi o tą grupę. Więc tutaj na tej grupie gramy wspólnie w mini lotto, puszczamy unikalne kombinacje. Jeżeli macie Facebooka, to znajdźcie sobie tą grupę 85067 w wyszukiwarkę Facebooka, jak wpiszecie, to znajdziecie zapewne. I teraz tak, no mówię, mam ostatnio dużo szczęścia. Mam ostatnio dużo szczęścia, trzeba przyznać, więc dzisiaj spróbujemy sprawdzić, czy to szczęście dalej mi będzie sprzyjać. Gierka dzisiaj, która jest tutaj najlepszą opcją dla celu pobicia 1800 zł, to wciąż podwójny diament za 1 zł, więc dzisiaj znowu zagramy sobie szybciutko w tą gierkę 100 razy. Taki mam plan, więc tak, patrzcie, ostatnio też grałem właśnie w ten podwójny diament. Wtedy było jeszcze 15 losów, które dawały taką wygraną 2000 zł lub więcej. W tej chwili jest już tylko 11. No ale też ubyło losów, więc to wszystko proporcjonalnie gdzieś tam się dzieje. Patrzcie, podwójny diament za złotówkę od ostatniej mojej gry. Co tu się stało? Wciąż są 3 wygrane o wartości 10 tysięcy, więc tutaj ktoś w końcu powinien jeszcze tutaj zebrać taką 10-tysięczną. Mam nadzieję, że to będę ja. Od czerwca nie padła. 9-tysięczna też jest jedna wygrana do wzięcia, jeden los. To, co ostatnio padły, to dwa losy o wartości 8 tysięcy. 24 września padł jeden z ostatnich i 28 września padł kolejny, ostatni, więc no szkoda, że to nie ja.
I też od ostatniego filmiku widziałem, że padły dwie wygrane o wartości 3000 zł. I tu została tylko jedna, 22 września i 27 września ktoś trafił. No i stąd wynika, że z 15 zrobiło się 11, ale to jest wciąż 11 losów. Widzicie, tu jest nawet dwa jeszcze o wartości właśnie 2000, więc to, co mnie najbardziej interesuje, to są te losy 2000, 3000, 4000, 5000, a najlepiej 10 tysięcy. Dobra, więc przechodzimy już do tej gierki. Klikam tu lotto.pl i włączamy grę. Nie tracimy więcej czasu. Tutaj, tak jak ostatnio, zagramy sobie 100 razy aż w tą gierkę. Więc no, mam nadzieję, że będzie, to już po raz trzeci tak naprawdę zagram 100 razy. Raz chyba wygrałem 55, ostatnio coś 51, coś takiego. Zawsze lekko powyżej 50 wygrywam, a inwestuję 100, no bo mówię 100 razy za złotówkę. Damy sobie tu jeszcze licznik gier. O, widzicie, tutaj jest licznik gier koło przycisku płacę i możemy iść. Patrzcie, jakie mam piękne saldo startowe. 2546. To jest właśnie efekt tych zakładów specjalnych. Więc tak to wygląda. Kupuję pierwszy los. I odkrywamy. No mam dziś szczęście. Wprawdzie to tylko zwrot, ale już wygrana przy pierwszym losie. Lecimy dalej. 18, 8, 14. Nie tym razem. A tym razem coś mamy. Złoty 50. No bardzo ciężko tu jakieś wygrane o wartości powiedzmy 10 zł nawet i więcej, ale zawsze jak gram 100 razy, to taki jeden losik mi wpada jakiś powyżej 10 zł, ale nic więcej. No mam nadzieję, że dzisiaj może uda mi się trafić jakiś los z tych najwyższych. Oczywiście szanse są małe. Tam widzicie w tym kalkulatorze, on to dokładnie pokazuje, że inwestując 100 zł, czyli grając 100 razy za złotówkę, szanse, że trafię taki los o wartości 2000 zł lub więcej, wynosi szansa jak 1 do 400 około. Więc to jest malutka szansa mimo wszystko. Jedna szansa na 400.
Ale to też nie jest jakaś niemożliwe zdarzenie. 1 do 400 to jeszcze nie jest niemożliwe zdarzenie, ale mówię, jestem tego świadomy, że będzie bardzo ciężko. Ale nie ma po prostu lepszej opcji. Nigdzie nie ma lepszej opcji, jak się chce wygrać aż 2000. No wiadoma sprawa, to jest już bardzo wysoka wygrana, jak nawet gierki, jak na gierki. No i jest złotówka tutaj. Więc nawet jak na gierki, no w ogóle w czymkolwiek wygrać 2000 to jest już bardzo tutaj wysoka wygrana. No ale po to jest ta seria, idziemy na rekord, próbujemy. Prędzej czy później się powinno udać. Bonus to 3 diamenty. Przydałby się bonus. Chyba go jeszcze w ogóle nie miałem nigdy, jak grałem tutaj z wami. No teraz coś słabo nam idzie. No nie widać tych wygranych w ogóle. No, ale dużo gier przed nami, więc wszystko się może zdarzyć. Ponad 20 gier już za nami. No nic. Nie widać tych wygranych faktycznie. 21, 10, 18. Wiecie, jak się tu w grupie jakiejś znajdzie dwie wygrywające liczby naraz, to chyba to się tam fajnie jakoś mnoży razy 2, jak 3, wszystkie 3 wpadną, no to razy 3. Więc warto w jednej grupie mieć więcej liczb. No a najlepiej 3 diamenty, żeby mieć ten bonus. A tu złoty 50.
Dopiero 5 zł wygranych. A już gramy po raz 27. Więc no słabo idzie. Bardzo słabo dzisiaj na razie. Czekamy na coś większego. Mam nadzieję, że nie będzie to jakaś najsłabsza runda w tej rozgrywce 100 rund w tym podwójnym diamencie. No, zawsze przynajmniej 50 zł mi się wracało przy takiej rozgrywce. Nic nie siada. 14, 21, 12, 5, 6, 1, 13, 5, 21. Patrzcie, nic. 5 zł do tej pory łącznie. Gramy po raz 37. Wiecie, no to jest naprawdę <laughs> zadziwiająco słabo. Mówiłem na początku, że mam ostatnio szczęście, ale tu to mnie jakby opuściło. No jest złotówka. Ale o czym my tu rozmawiamy w ogóle? Gram po raz 40 i mam 6 złotych łącznie wygranej. To jest bilans bardzo słaby. Może to jest <laughs> jakieś, że tak powiem, zbiera się to na taką jakąś większą wygraną. Po takiej serii słabej czeka tam na mnie jakieś 10 tysięcy na przykład. To by było naprawdę coś. Ale jest bardzo słabo. Bardzo, bardzo słabo na razie. Nie widzimy tu żadnych wygranych fajnych. Znowu jakaś złotówka wpada, liczba 15 warta złotówkę. Ale cóż to jest złotówka? Jest złotówka łącznie 7 złotych do tej pory. A zaraz będziemy na półmetku tego, co sobie założyłem. Złoty 50. No te wygrane złote i złote 50 są najczęściej zdecydowanie pojawiające się. O, jest, mamy coś, w końcu się tu fajnego zadziało. Takiego może nie za bardzo aż fajnego, ale powiedzmy cokolwiek innego niż do tej pory. Czyli mamy wygraną 7 złotych. Coś ruszyło. Coś ruszyło.
Mam nadzieję, że będzie już teraz coraz lepiej. No i będziemy na półmetku teraz, nie? Gramy po raz 50. Nic nie mamy. 50 gier już za nami. 15 zł 50 groszy wygraliśmy. To jest bardzo słaby wynik. Gdyby drugie 50 gier wyszło podobnie, to wygrałbym raptem 30 zł ze 100 włożonych. To by była tragedia trochę. Więc no na razie idzie słabo, ale liczę na to, że drugie 50 gier będzie o wiele lepsze. Musimy złapać tu jakąś fajną wygraną. Po prostu. Złotówka. 7 zł to jest poniżej moich ambicji na pewno dzisiaj. Taki los najwięcej płatny dzisiaj, jaki tu znaleźliśmy. 7 zł, to jest słabiutko. Na pewno liczę na chociaż jeden ten los powyżej 10 zł. Jest 11 losów. Jest 11 losów, co wam pokazywałem, o wartości 2000 zł lub więcej. 11 losów. Ale w puli jest tych losów ponad 400 tysięcy, więc to nie jest tak łatwo je znowu znaleźć. Złoty 50. Dajcie jakąś dużą wygraną. Jakąś większą. Już mamy dość tych złotówek i złoty 50. 12, 7, 10. I jest 12. Złoty 50. Słabo, nie? Jak się nic tu nie odwróci, to będzie to najsłabsza rozgrywka w tej gierce, w tym moim, nazwijmy to, systemie 100 rozgrywek tutaj. Złotówka. Przekroczyliśmy w tej chwili 20 zł z wygranych. Złoty 50. 3, 1, 15. Nic.
Dalej nic. I złotówka. Nic. Nic. 1 złoty. Wiecie, jeśli chodzi o wygrane, ja w ogóle jestem dzisiaj w bardzo dobrym humorze, no bo te zakłady specjalne mocno mi go poprawiły. No to była gra na szczytny cel, więc zagrałem aż za 200 zł. Kupiłem 20 zakładów specjalnych po 10 zł. 3 złote. Coś nowego. Tak więc jak mówię, kupiłem aż 20 zakładów, więc wydałem 200 zł. Ale wiedziałem, że to idzie na tutaj poszkodowanych w powodzi, więc jak najbardziej szczytny cel. Totalizator sportowy w zasadzie cały dochód tam przeznaczył, nie licząc na dopłatę na sport i kulturę, więc z 10 zł na czysto 8 zł szło na powodzian. Więc no chciałem tu mieć swój wkład, 20 zakładów, więc wiedziałem, że 160 zł idzie na powodzian. No a tu jeszcze dodatkowo wróciło do mnie <laughs> 750 zł ponad. No to naprawdę byłem zaskoczony pozytywnie. Złoty 50. No, coś się dzieje. Mamy 4 złote, bo 18 wpadła, złotówka, dwójka warta 3 złote. Może jeszcze tu coś będzie. Ach, 4 złote. No ale zawsze to więcej niż te złote 50 ciągle. No i jest złotówka. Kolejna. Jeszcze jedna będzie? Tak jest.
Taka jedna, mówię, większa wygrana by się przydała. Jak nie chcą dać tych 2000 nam dzisiaj, to chociaż takie 15 zł powiedzmy. To by już spowodowało, że znowu byśmy wygrali 50 łącznie. Więc tutaj w tych ostatnich 15 losach mam nadzieję, że coś wpadnie takiego fajnego. A póki co złotówka znowu. No te drugie 50 gier lepsze na pewno, ale to wciąż nie jest to, czego tutaj oczekiwałem. 7, 5, 4. Dawajcie, dawajcie nam tutaj coś wygrać. No niestety. 4, 2, 20. Jeden diamencik tylko. Tego bonusa nie widać absolutnie. Patrzcie, jest szóstka warta złotówkę. Na tym się skończy. 10 już tylko gier do końca. Trzymajcie kciuki. Czy los się tu jeszcze odwróci? Czy wygram dzisiaj również w gierkach? W gierce podwójny diament. Czy będę miał takie szczęście, jakie ostatnio mi tu dopisuje w tych grach losowych? 18, 5, 11. 1,5 złotego. 3 gry do końca. Znaczy oprócz tej 3, tak, jeszcze 3 teraz. 99 gra. Mówię, trzymam się planu, więc nie będę wychodził. Jak mówiłem, że zagram 100, to będzie 100, więc gram po raz ostatni. Po raz setny. 6, 9, 14. Czy coś na koniec? Złotówka? Tylko złotówka.
Słuchajcie, a to oznacza, że dzisiaj wygrałem łącznie 39 zł. 39 zł. A to oznacza, że przegrałem 61 pozostałych złotówek. 61 na minusie dzisiaj, więc moje saldo spadło z 2,546 do 2,485. No szkoda. Tak się to dzisiaj kończy. Życzę Wam z kolei powodzenia. Może Wam się uda. Ta gierka podwójny diament, miejcie na nią oko. Tam będą padać jakieś wygrane. Mimo że większość ludzi omija tą gierkę, tam gra może 1%, teraz jak widać w statystykach na Multipasko, ale jeżeli ktoś tutaj zainwestuje, może akurat mu się poszczęści. Jeżeli tak się stanie, dajcie mi koniecznie znać. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!